Rozstrzygnęliśmy konkurs na rzeźbę przestrzenną Chrzanowskie Mikołaje. Jak co roku zgłasza się bardzo dużo dzieciaków właśnie do tego konkursu. Tak i w tym roku udało nam się nagrodzić 21 osób. Postanowiliśmy, że nie będzie to pierwsze, drugie, trzecie miejsce, tylko będą to wyróżnienia. Oczywiście w różnym stopniu, ale będą to wyróżnienia, ponieważ było bardzo dużo prac naprawdę bardzo ładnych.
Te Mikołaje powstają w dużej mierze na warsztatach właśnie tutaj w moksir.
Tak, praktycznie całość powstaje na warsztatach w moksir. Jest ona podzielona na kilka etapów, ponieważ najpierw trzeba stworzyć taką rzeźbę, później ją wypalić, później znowu oszklić, polakierować i znowu wypalić, więc no jest to dosyć długotrwały proces. Więc te dzieci rzeczywiście kilka razy musiały tutaj do nas przyjść w przeciągu 2 miesięcy i tak powstały te piękne rzeźby mikołajkowe.
Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam Was w przyszłym roku na kolejną edycję naszych rzeźb mikołajkowych. Mam nadzieję, że będzie Was jeszcze większa ilość. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj.